Stachu? Stachu? Cze... A... A ty kurwa co? A kto przy telefonie? Wiązką ja mam dowiedzieć? Słuchaj, jest Stachu w domu? Nie ma. Kurwa, jego mać, po co on tam pojechał do centrali, mój las wyciął, po mojem chodził, moje pieniądze zabrał. Kto on mu dał takie pozwolenie? Ty powiedz te synowi, gdzie on pojechał, bo go szlag jasny trafi, krew nagła zaleje. Wygojlił las, jako cholerę miał tam z tą naszą bułą jechać do lasu i powycinać nasz las. Kto to mówi? Kurwa, ja ci dam, kto to mówi. Aż wosz szlag jasny trafi, krew nagła zaleje. Kurwa wasza zajewana mać była! Co ty chcesz? Ja ci kurwa dam, co ty chcesz? Ja ci dam kurwa, gdzie pieniądze są za las! Co ty chcesz? Myśmy byli tylko na 50 leciu, a... Kurwa na... ja byłam, ja byli coś robi, ci robiaci, kurwa dam 50 lecie, ja wam wszystko dam, nas, bo jasna ja wszystko kurwa wasza macie, oddajcie mi pieniądze, byś, kurwy, syny jasne, pierony zajebane, siarcistek, kurwa, żeby was pierony łogniste, siarcistek to was u... u, u